Ujawniono koszty podróży Hołowni. W sieci zawrzało. Kancelaria Sejmu ujawniła wstępne koszty wyjazdu Szymona Hołowni do Stanów Zjednoczonych, który odbył się na początku października. Koszty biletów lotniczych wyniosły sto dwadzieścia trzy tysiące siedemset czterdzieści siedem złotych i czternaście groszy, diety dwa tysiące trzysta czterdzieści złotych i siedemdziesiąt pięć groszy, a ubezpieczenie dwieście złotych. Rozliczenia dotyczące zakwaterowania oraz współpracy z placówkami dyplomatycznymi są w toku. Wyjazd miał status wizyty marszałka Sejmu, co oznacza, że koszty pokryła Kancelaria Sejmu. Podczas pobytu Hołownia spotkał się z przewodniczącą Zgromadzenia Ogólnego Organizacji Narodów Zjednoczonych Annaleną Baerbock oraz sekretarzem generalnym Antonio Guterresem, dziękując za wsparcie dla Polski. Hołownia złożył również aplikację na stanowisko Wysokiego Komisarza Organizacji Narodów Zjednoczonych do spraw uchodźców. Obecny komisarz Filippo Grandi kończy kadencję trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku.